Ten odcinek o Żoliborzu poświęcę wyłącznie kanałkowi. O. To jest właśnie kanałek, a bazą wypadową będzie skuter. Tutaj się śmigało od dzieciństwa, tu wychodziło się z psami, z rowerami. Kanałek. Oficjalnie to się nazywa Park Kępa Potocka, a my zawsze mówimy nad kanałek. Jakie śliczne ptaki z małymi nad kanałkiem, o rany. Gniazdo buduje. Ale śliczne, naprawdę. Nie spodziewałem się, że zobaczę coś takiego. Kanałek na Żoliborzu. Jest to stara odnoga Wisły, starorzecze. No zobaczymy te śliczne ptaszki. Boże, jakie one są śliczne. Tutaj na rower przychodziłem, z psami przychodziłem, rzadziej wędkowałem. Kąpałem też się nad kanałkiem. A tu sobie ludzie na rolkach jeżdżą. Teraz podejdę do wędkarza. Patrzę z mojej branży, zobaczymy, jak branie idzie dzisiaj. Było. Zaraz rybka powędruje do siatki. Panorama nad kanałkiem. Zdejmę koszulę z długim rękawem, bo się robi gorąco. Miał być filmik o kanałku, a się wędkarzem zająłem, ale widzę, że w Warszawie lepiej biorą rybki niż na Mazurach. Zaraz zobaczymy. Jadę dalej. No i laski chodzą sobie z psami. U, jaka siata ładna. Teraz film kręcę.
O!
U, piękny urobek.
Zobacz pan, jaki, jaki, jaki linek ładny.
Piękny urobek. No i tak się w Warszawie na Żoliborzu ryby łapie.
Linek.
Pożegnałem wędkarza. Idziemy teraz na mostek. Zrobię panoramę z mostku nad kanałkiem. A tutaj kiedyś była taka głęboka woda, że na główkę się skakało.
Panorama z mostku nad kanałkiem. O, jak pięknie. Tutaj upłynęło moje dzieciństwo nad wodą. Rowery, psy, zabawa. Tutaj była taka mordownia Marylka, teraz to jest porobione na takie dość eleganckie knajpy. Głównie to dla rowerzystów, a tutaj to były mordownie takie, że hej.
Ale ja wiem,
Na browary się chodziło tutaj.
wszystko na szafie,
Te wieżowce w oddali to Kępa Potocka. Należą do naszej spółdzielni mieszkaniowej. I tu jest nad kanałkiem. Nad kanałkiem była słynna jaskuła, taka mordownia, gdzie schodziło się pół Marymontu. I ta mordownia to właśnie była tutaj, gdzie teraz te apartamentowce. Ci ludzie, którzy tu mieszkają, nawet nie wiedzą, że to taka jaskuła kiedyś była. Za chwilę trochę opowiem o tej jaskule. Tu właśnie była jaskuła. Tu się przychodziło na piwo, jak piwa nie było na tym centralnym Żoliborzu, a dawniej to piwa tak nie było jak teraz w sklepie. W stronie kanałku bliższej Żoliborza apartamentowce. No mnie tu nie było, ale piękny park linowy.
Gdzie mama? No to już, dobra, już. Nie, potem. Ale też mogę iść na rowerze?
Zjeść sobie tutaj coś można, fajnie to porobione. A tutaj w stronę Bielan jest trasa. Jesteśmy teraz na samym końcu kanałka. W dzieciństwie to nawet nie, nawet nie wiedziałem, gdzie ten kanałek się kończy. Ale jakie piękne drzewa. Jak w dżungli amazońskiej, a to u nas na Żoliborzu. Idę nad sam kanałek. O, a tu jest sam koniec kanałka. O, dotąd. Pięknie, prawda? I wyspa taka jest tutaj. Pięknie zrobiona, naprawdę. trzeciego czerwca. Chyba już pójdę do domu. Nie ma to jak lato i wiosna. Świeża zieleń. Na skuterze sobie jeżdżę. Bez długich rękawów. Naprawdę pięknie. A tutaj jest początek kanałka. Prawidłowo chyba się mówi kanałku na Żoliborzu. Dla niektórych tych z Bielan jest to koniec. Ale dla nas był zawsze początek. Nad kanałkiem też zimą żeśmy na łyżwach jeździli, jak to ładnie zamarzło.
Tak, to moje dzieciństwo i młodość tutaj. I teraz mój syn tu też z kolegami chodzi. A tu już kanałek bliżej Marymontu. Widzę wędkowanie poranne nad kanałkiem. Szósta dziesięć rano. Most generała Grota-Roweckiego przebiegający nad kanałkiem w tym miejscu. No, zmieniło tu się sporo. Idę w stronę Bielan teraz. Tutaj kanałek tak bardziej zarośnięty jest. I tutaj bywałem rzadziej. O, kaczuszki są. A tu jest kanałek na wysokości osiedla Potok na Marymoncie. O, wędkarze sobie łapią rybki. Na razie nie biorą, ale przyjemnie nad wodą odpocząć.